Katarzyna Jaśko, witam Państwa i witam w studiu naszego gościa. Jest nim dzisiaj Janusz Antczak, wiceprezes Stowarzyszenia Szlak Bursztynowy w Wieluniu. Witamy.
Kłaniam się Państwu, no i jeszcze latem.
No i spotykamy się nie bez przyczyny. W weekend odbyło się czwarte już europejskie święto bursztynu w Konopnicy i w Wieluniu. Musimy koniecznie je podsumować. Zacznijmy od tego, co działo się w sobotę w Konopnicy.
To przede wszystkim to, co wiąże się z Grunwaldem, ale przede wszystkim z działalnością cudownych ludzi. No, aż słów czasami brakuje. Ludzi, którzy dają swoją duszę i myśli po to, żeby jak najpiękniej przedstawić legendę Zamczyska, czyli ludzi Konopnicy, ludzi Towarzystwa Przyjaciół Ziemi Konopnickiej, ludzi, którzy działają w lokalnych grupach. To było na tamtym brzegu. Na tym brzegu od strony vis-a-vis Grodziska średniowiecznego chcieliśmy troszeczkę wrócić do historii. Historia mini Grunwaldu, czyli dla dzieci, młodzieży, żeby dotknęli koni, dotknęli tych uzbrojonych wojów, którzy na kopie czy inne pokazy mogli przedstawić i publiczność oklaskiwała bardzo przyjemnie. Pod dużym namiotem toczyły się prowadzone również poprzez już gnieźnieńską grupę zaślubiny. Tam cała uczta weselna. No, skończyliśmy chyba grubo po pierwszej. Oprócz tego bardzo niezmiernie cieszyła nas wizyta Urzędu Marszałkowskiego poprzez reprezentantów w osobach głównego marszałka, czyli naszego pana marszałka Fisiaka, ale byli wicemarszałkowie, pani Elżbieta Hibner oraz pan Witold Stępień. Trzech członków zarządu, pierwszy garnitur z pięciu, to naprawdę podniosło to rangę tegoż spotkania. Oprócz tego no, z różnych stron gościliśmy gości, ale bardzo przyjemną nam tutaj zgotowano radość, kiedy starosta kaliski Nosal przyjechał z rzeszą burmistrzów, wójtów. Na rowerach najpierw jechali szlakiem bursztynowym od Józefa do Maryi, a potem wylądowali w Konopnicy. Jedno, co im nie wyszło, byli przygotowani, że ubierają się w togi. Troszkę się spóźnili, w togi senatorskie, bo u nich również świętowano niedawno takie uroczystości podobne, więc gości nie brakło i bardzo się z tego cieszymy. Mamy nadzieję, że to, co tam się wydarzyło w Konopnicy, było pięknym przeżyciem w plenerze.
No to ogólna mobilizacja tych wszystkich, którzy są ze szlakiem bursztynowym związani. To tyle, jeśli chodzi o sobotę, bo w niedzielę no, obchody święta bursztynu przeniosły się tutaj do Wielunia przed wieluńskie starostwo.
Chcemy bardzo promować ideę szlaku bursztynowego, ale przede wszystkim teraz musimy i mamy w obowiązku promowanie projektów wzmocnienia roli szlaku bursztynowego, który żyje swoim życiem, który cały czas realizujemy i ten plac budowy, o którym mówiłem, już trwa. Więc żeby taką nową jakość dla Wielunia marzyłem o tym, festiwalową wymyślić. Więc jest taki jeszcze niespożyty, jest kawałek takiej części muzycznej w Polsce i za granicą, jak muzyka celtycka, muzyka irlandzka. I wymyślony tak na szybko Celtic Music Fest chcemy już zastrzec dla Wielunia i mamy nadzieję, że w momencie, kiedy ze szlaku bursztynowego w tym roku przed starostwem musieliśmy, dlatego że remont ratusza, remont baszty męczarni powoduje, że tam nie możemy odbywać tej imprezy na tą chwilę, ale w przyszłym roku absolutnie taką wizytówkową częścią to są te mury obronne i tam będzie zbudowane koloseum, gdzie posadzimy wszystkich Państwa na 1,5-2 tysiące miejsc piętrowych i scena będzie ustawiona i mam nadzieję, że wszystko to, co się tak jakby zapoczątkowało tym mini krokiem w tym zestawie festiwalowym, będzie się dalej działo tutaj w Wieluniu, a oprócz tego no, byli bursztynnicy, byli bractwa rycerskie, replika wozu kupieckiego, żywa historia na wyciągnięcie ręki. Wszystko to można było dostrzec, no i ileś osób skorzystało z grilla wystawionego, ileś osób nie przyniosło może tych kocy, o których tak bardzo chciałem i zachęcałem, że wiklina i koc obowiązuje, bo i pogoda była tak na ostatnią chwilę dopinana i rozmowy się toczyły z niebem, ale faktycznie i w pierwszym dniu, i w drugim pięknie nam pogoda dopisała, a zawsze mówię, że to przez te anioły, czyli te najmniejsze kochane dzieci, które miały Figloraj do swojej dyspozycji za darmo przez pierwszy i drugi dzień. Ile uwag, ale pozytywnych usłyszeliśmy od rodziców. Jest nam miło i dziękujemy za to jako organizatorzy.
Panie wiceprezesie, no być może za rok tych kocy będzie więcej, tych koszy wiklinowych. Wspomniał pan, że jest plan, żeby powstał amfiteatr, żeby to wszystko miało swoje miejsce tutaj w Wieluniu. No w przyszłym roku to już będzie piąte jubileuszowe święto bursztynu. Czy macie jakiś plan, jak miałby przebiegać? To przede wszystkim. I czy podglądacie, jak na przykład takie święta odbywają się w Kaliszu?
Ja nie miałbym tej wiedzy, gdybym nie jeździł po Europie. Ja nie mam zamiaru kopiować czegokolwiek. Podglądać? Tak, tak i owszem. Natomiast cała zasada polega na tym, żeby, jak mówię o amfiteatrze, to mówię o mobilnej, szybkiej ustawiance, że nagle w przeciągu 3-5 godzin staje koloseum. Po imprezie, tak jak to miało w Konopnicy, ten potężny namiot, który posłużył pięknej zabawie, po kilku godzinach znika. My dzisiaj, no pewno żałujemy, że ten amfiteatr, który od ulicy Wojska Polskiego, on nie żyje swoim życiem i jest w prywatnych rękach i stoi, ale mam nadzieję taką, że wszystkie akcenty, wszystkie punkty, te, które w tym roku czy w kolejnych latach i w kolejnych odsłonach miały miejsce, będą cały czas jakby kontynuowane. Natomiast co roku, w tym roku wróciliśmy do Grunwaldu. Przyszły rok albo Chorwacja, albo Ukraina i kolory, biesiada związana z obyczajami tamtych krajów.
No to wszystko przed nami. Czekamy na to, co będzie się odbywało przy okazji przyszłorocznego święta bursztynu.
Ale to nie tylko to święto doroczne, ale to przede wszystkim inwestycje. Szlak bursztynowy to drogi, to chodniki, to remonty kościółków. To chyba przede wszystkim trzeba przypominać mieszkańcom.
Zawsze przede wszystkim mieszkańcy, człowiek, od tego się zaczyna i dla tych ludzi się to tworzy. Europejskie Święto ma temu służyć, żebyśmy poprzez już wypromowaną imprezę mogli szczycić się i promować projekt, który mamy finansowanie. Ale za tym muszą iść też konkretne działania, więc dzisiaj faktycznie, drodzy Państwo, no Krzeczów Toporów, już asfalt leży, Mierzyce, asfalt jest, chodniki tutaj obok Wojska Polskiego, przyjeżdżamy, wjeżdżamy w Turów, już się zakładają. Okolice Koryt, czyli Młynisko, tak, to się dzieje. Kościółki przecież na wyciągnięcie w Wieluniu, Boże Ciało zrealizowane, Biała zrealizowana. W tej chwili Łyskornia, już połowa dachu zrealizowana, cały dach był po prostu zniesiony i trzeba było na nowo naprawić. A tam się lało, między innymi do tego kościoła w parafii Łyskornia. Więc polichromie, kolejne rzeczy są już odnawiane, już niektóre wracają do kościołów, skąd zostały pobrane. Naprawdę dużo się toczy i mam nadzieję, że 12 rok, kiedy jest taka już czyszczenie budżetu i zakończenie, będzie po wszystkim, ale największa fala tych robót właśnie, a w Osjakowie, drodzy Państwo, kolejny obiekt turystyczny, który nad brzegiem w przepięknym miejscu powstaje. Ja musiałbym długo, długo wymieniać naprawdę tych obiektów i tego wszystkiego, co się jeszcze zadzieje, łącznie z portalem, na który zachęcam, proszę o krytykę, www.turystyka.wieluń.wieluń.pl. To jest miejsce, gdzie można już dużo wiedzy o naszym regionie zdobyć.
No i o szlaku bursztynowym także. Są także zdjęcia, jest podsumowanie tego, co działo się właśnie w weekend a propos czwartego Europejskiego Święta Bursztynu. Ja dziękuję za spotkanie i za podsumowanie.
Ja dziękuję wszystkim Państwu, że chcieliście być z nami, że bawiliście się. Ci, którzy nie byli, zapraszamy oczywiście w przyszłym roku. Pięknych jeszcze wakacji dla wszystkich i dziękuję bardzo.